Śpiewajmy wszyscy, całą wspólnotą Kościoła. Przyzywaj z głębi.
Serca, mocnym, przekonanym głosem. Prosimy Cię, przyjdź, Duchu Święty, do nas wszystkich tutaj obecnych, przeżywających ten czas naszego skupienia, naszego uwielbienia, oddania Tobie chwały. Przyjdź, Duchu Święty. Proszę Cię, przyjdź, Duchu Święty, do każdej osoby, która pierwszy raz uczestniczy w takim spotkaniu. Bądź, Duchu Święty, uwielbiony w sercach tych osób za to, że odczytały Twoje pragnienie, odczytały Twoje zaproszenie, aby poprzez uwielbienie, oddanie Tobie chwały, jeszcze bardziej w swoim życiu być świadomie i bliżej Ciebie. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, do nas wszystkich dzisiaj, szczególnie do osób, które doświadczają jakiegoś zmartwienia, przygnębienia, które doświadczają takiego poczucia pustki, beznadziei, które straciły sens i wiarę w to, że da radę z Bogiem odbudować małżeństwo, że da radę z Bogiem na nowo nawiązać bardzo bliską i odpowiedzialną relację z dziećmi, że da radę znaleźć zatrudnienie w pracy. Przyjdź, Duchu Święty, do tych osób, które doświadczają takiej beznadziei życia, aby Twoja łaska reanimowała ich wnętrza, aby Twoja łaska była jak defibrylator przywracający właściwy rytm bicia tego życiowego i duchowego serca. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty, do każdej osoby, która czuje się samotnie, która doświadcza poczucia samotności. Szczególnie zapraszam Cię, Duchu Święty, do małżeństw, które fizycznie pod dachem jednego domu czy mieszkania, ale w relacji są bardzo zdystansowani do siebie, którzy doświadczają pustki. Przyjdź, Duchu Święty, do tych małżonków, którzy myślą o zdradzie, o tym, żeby zostawić sakrament, żeby nie walczyć o wierność obrączce, żeby nic nie robić, nie szukać już, bo nie warto. Przekonuj serca tych małżonków do tego, że warto, że warto, bo Ty ich wspomagasz w tym, aby mogli na nowo odnaleźć siebie, na nowo mogli rozkochać się w sobie i odnaleźć miłość. Przyjdź, Duchu Święty. Proszę Cię, przyjdź, Duchu Święty, do każdej osoby żyjącej w samotności, aby sens swojego życia te osoby mogły odkrywać poprzez piękne relacje, dojrzałe relacje, ale przede wszystkim poprzez bliskość z Bogiem w modlitwie, w słuchaniu słowa, w przeżywaniu sakramentów, może częstszej mszy świętej niż tylko w niedzielę czy święta, ale także może poprzez szczególne zaangażowanie w jakieś duszpasterstwo, wolontariat, czyli w posługę bycia dla drugiego człowieka, tego, który jest potrzebujący. Przyjdź, Duchu Święty. Proszę Cię, przyjdź, Duchu Święty, do wszystkich osób starszych, do wszystkich osób, które mają takie wewnętrzne doświadczenie odrzucenia, niezrozumienia przez dzieci, przez wnuki. Przyjdź, Duchu Święty, do tych osób starszych, które są już umęczone cierpieniem i chorobą, które są zrezygnowane, pełne takiego marazmu, które strasznie boją się zostania samemu, boją się śmierci, boją się tego, że to doświadczenie pustki będzie tylko i wyłącznie się pogłębiało. Przyjdź, Duchu Święty, do tych wszystkich osób, które miały trudne święta, które miały trudne doświadczenie tych właśnie świąt, bo było niezrozumienie, bo były nałogi, były kłótnie, był lęk, był strach. Przyjdź, Duchu Święty, i pomimo tego doświadczenia trudnego w te święta, pozwól, by te osoby doświadczyły Twojego narodzenia. Przyjdź, Duchu Święty. Wołajmy jeszcze bardziej z głębokim sercem, otwartym sercem, z mocną wiarą na Ducha Świętego, który na pewno chce do nas przychodzić.
Dawaj nam, Panie, nowe oczy. Dawaj nam nowe spojrzenie. Przychodź, Duchu Święty, do nas wszystkich z łaską uzdrowionego spojrzenia. Spojrzenia nie egoizmu i porównywania się, nie oceniania i krytykowania, ale przyjmowania, akceptowania i miłowania. Daj nam oczy, które będą widziały w drugim, szczególnie tym, który jest trudny, to, co jest piękne, to, co jest dobre, to, co jest Twoim darem, pomimo wszystko tego, co na zewnątrz wydaje się niełatwe. Odnawiaj nasze serca, bo nowe spojrzenie rodzi się z nowego serca, serca nawróconego.
Przyjdź, Duchu Święty, prosimy Cię, przychodź swoją łaską, tak jak Ty sam chcesz. Tak jak Ty sam widzisz, że tego potrzebujemy na początku nowego roku kalendarzowego. Prosimy Cię, przychodź, Duchu Święty, z tymi łaskami, predyspozycjami, charyzmatami, umiejętnościami, z tym wszystkim, co nam na tu i teraz, na nasze dzisiaj jest potrzebne. Przyjdź, Duchu Święty, do tych osób, które tak martwią się bardzo o to, co będzie w lutym, w marcu, w kwietniu, w kolejnych miesiącach tego roku, które są bardzo mocno zalęknione te najbliższe 360 dni. Proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź z takim pokojem serca, z uspokojeniem. Szczególnie przyjdź, Duchu Święty, z uspokojeniem do każdej osoby, która doświadcza jakiejkolwiek nerwicy, takiego niekontrolowanego przeżywania swojej emocjonalności, nerwów. Przyjdź, Duchu Święty, do każdej osoby, która ma trudności ze snem, zasypianiem. Do każdej osoby, która doświadcza paraliżującego lęku i strachu. Przyjdź, Duchu Święty, do wszystkich młodych ludzi, szczególnie do tych ludzi, którzy są w życiowym dylemacie. Być czy nie być w Kościele, być czy nie być przy Bogu, być czy nie być na modlitwie, być czy nie być, aby zawsze wybrali być.
Proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź do wszystkich rodziców, do tych, którzy doświadczali takiego zrezygnowania, bo ten wychowawczy trud, który wkładają poprzez słowa, poprzez gesty, on wydaje się, że jest totalnie bezowocny. Abyś Ty, Panie, błogosławił ten trud, abyś Ty, Duchu Święty, na nowo napędzał ten proces pedagogizacji, ten proces przekazywania nie tylko wartości związanych z pięknym, takim wartościowym, etycznym życiem, ale przede wszystkim życiem wiary. By rodzice nie bali się dzisiaj przekazywać swoim dzieciom wiarę, bo to, co jest związane z etyką, z dobrym życiem, to jest potrzebne tu na ziemi, ale to się kończy w momencie śmierci. A to, co sprawi, że dzieci będą żyły na wieki wieków, to będzie wiara już ich tutaj na ziemi. I proszę Cię, Panie, o to, aby współcześni rodzice nie bali się być dzisiaj świadkami. Aby tego świadectwa nie rozumieli tylko i wyłącznie na upomnieniu i na takim stwierdzeniu musisz czy powinieneś być w kościele, ale by sami pokazywali, czym dla mnie jako mamy, taty jest udział w Eucharystii, czym dla mnie jako mamy, taty jest moja modlitwa czy małżeńska, nasza małżeńska modlitwa. Czym dla mnie jako mamy, taty jest spowiedź święta, bo zapalić drugiego może jedynie ten, kto sam płonie. Przyjdź, Duchu Święty. I w chwili takiej ciszy, takiego zamyślenia duchowego, otwarcia, też osobiście wypowiadajmy to wołanie do Ducha Świętego. Zaśpiewamy pieśń, jeszcze jedną, która wprowadzi nas do konferencji na temat znaczenia i rozumienia sakramentaliów, szczególnie egzorcyzmowanej wody i soli. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty. I z głębi serca zaśpiewajmy tę pieśń. Jak ludzie, którzy żyją, jak ludzie, którzy przyjęli Boże Narodzenie, którzy pozwolili, żeby Chrystus narodził się właśnie w naszych sercach. Kapłani też za chwilkę będą posługiwać spowiedzi świętej. Jeśli ktoś odczytuje to pragnienie, też zapraszamy.
I z głębi serca wołamy do Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź z wiarą. Przyjdź z nadzieją. Przyjdź z miłością. Przyjdź i spalaj nas wiarę, nadzieję i miłość. Przyjdź. Proszę Cię. I proszę Cię, przyjdź, Duchu Święty, do wszystkich młodych, rozeznających swoje powołanie. Powołanie do sakramentalnego małżeństwa lub powołanie do kapłaństwa, do życia zakonnego, aby odważnie rozeznali i odważnie odpowiedzieli. Szczególnie wlewaj odwagę w serca młodych ludzi, młodych mężczyzn, młodych kobiet, którzy myślą o kapłaństwie, o życiu zakonnym, aby nie bali się iść pod prąd, ale z odwagą popatrzyli na Ciebie, który Ty idziesz przed tymi osobami i mówisz do nich: pójdź za mną. Proszę Cię za wszystkich narzeczonych, aby dobrze przygotowali się do sakramentu małżeństwa, aby dobrze się poznali, aby to poznawanie nie było skoncentrowane na poznawaniu ciała, ale na poznawaniu osobowości, charakteru, temperamentu, stylu i sposobu reagowania, szczególnie w trudnych sytuacjach. Aby to poznawanie też było związane z poznawaniem historii dziewczyny, chłopaka, ze stylem i sposobem reagowania względem relacji do mamy, do taty, aby mogli z odwagą wejść w ten sakrament małżeństwa. Potrzebujemy dzisiaj świętych małżeństw. Małżeństw, które żyją piękną miłością, które się każdego dnia troszczą i pielęgnują. Proszę Cię, Duchu Święty, przychodź. I z głęboką wiarą w sercu modlimy się.
Maryjo, zapraszamy Cię na nasze spotkanie, prosimy, módl się za nami. Bądź przy nas, wspieraj nas swoim wstawiennictwem, swoim orędownictwem. Ty jesteś oblubienicą Ducha Świętego. Ty jesteś gwiazdą nowej ewangelizacji. Ty jesteś wspomożeniem wiernych. Ty jesteś mamą Jezusa. I prosimy Cię, nasza mamo, módl się za nami w tym czasie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna.